I teraz sprawdzimy, która z liczb jest podzielna przez 5, a która jest podzielna przez 10. Liczba podzielna przez 5 na końcu ma cyfrę 0 lub 5, a liczba podzielna przez 10 na końcu ma tylko 0. No to szukamy. Gdzie mamy jakąś piątkę na końcu? Tu jest 5, więcej nie ma i tu jest 0. Czyli liczbami podzielnymi przez 5 jest liczba 15 i 3 010 700. A liczbą podzielną przez 10 jest tylko liczba 3 010 700. Dlaczego? Bo jako jedyna ma 0 na końcu. I to tyle. Zapraszam Was po więcej przykładów na moją stronę internetową.